When up comes a great big sea monster, was forty feet long, now or more. He took one look at my sudden feature, and he offered to take me ashore. Oh, where are you gone in such weather? I was gone cutting molly, says I. Should I know young swans left on this island, so how's the young man to get by? And come up the stairs at the stairs, and now come up the stairs, Buddy, oh, come up the stairs, and the stairs give me something to warm me about.
Ósmy Festiwal Kultury Celtyckiej w Dowspudzie to jubileusz, i można powiedzieć jubileusz, bo równo dziesięć lat temu odbyła się jego pierwsza edycja i to była wtedy bardzo, bardzo kameralna impreza. Trzy lata temu, w dwa tysiące czwartym roku, festiwal osiągnął swoje apogeum. To była absolutnie największa impreza celtycka w Polsce i drugiej takiej nie było i prawdopodobnie nie będzie. Udało nam się wtedy zaprosić e, wykonawców ze Szkocji, Bretanii, Galicji, Asturii. To była duża międzynarodowa impreza, o której nadal jest głośno w internecie.
Festiwal powrócił na scenę ze względu na rzeczywiście dużą presję, jaką wywierali na mnie fani festiwalowi. Było kilka obaw. Po pierwsze, czy po festiwalu z roku dwa tysiące czwartego uda nam się zrobić coś bardziej interesującego pod względem artystycznym. Po drugie, czy znajdziemy oczywiście finanse, żeby tę imprezę zrealizować. A po trzecie, no, czy podołamy organizacyjnie, ponieważ impreza zwyczajnie zaczęła nas przerastać.
W tym roku troszeczkę skromniej e, udało nam się festiwal reaktywować. Mamy polskich wykonawców, e, świetnych wykonawców, doskonałe, doskonałych muzyków, którzy e, tworzą w nurcie muzyki tradycyjnej, tra- celtyckiej muzyki tradycyjnej.
I te dwa lata w zasadzie stworzyły taką przestrzeń, która pozwoliła nam nieco odreagować, spojrzeć na to może troszeczkę inaczej i, i, i powtórnie, powtórnie zastanowić się nad jednak realizacją tej imprezy.
Tuatha De Danann. Słuchajcie, tego w Dowspudzie jeszcze nie było.
Podkreślić, że ten dystans <clears throat> czasowy sprawił, że impreza nabrała jak gdyby yy, życia. Ona się odświeżyła zwyczajnie. Przyszła nowa, ale dobrze już przygotowana publiczność i tutaj ukłon w stronę rzeczywiście młodych ludzi, którzy wiedzą, po co przyjeżdżają do Dowspudy.
Zmieniła się forma festiwalu. To jest w tej chwili festiwal jedyny w Polsce, który bazuje li tylko wyłącznie na muzyce tradycyjnej, a nie na popularnej bardzo muzyce folk-rockowej czy pseudoceltyckiej, która tyle z celtycką ma wspólnego, że gdzieś, gdzieniegdzie pojawiają się szybko grające skrzypce.
Jak mówię, impreza zyskała zdecydowanie nowe oblicze, takie, takie świeższe, takie bardziej dynamiczne i, i, i dla koneserów, ale też dla zwykłych ludzi.
Oh, da, da, da.